Spójrzcie na ten dom. Chcielibyście w takim obrośniętym domu mieszkać? Efekt jest chyba fajny, co? Hmm? O, i tak sobie ci Niemcy mieszkają. O. O. O, tam jest taki fajny domek. O, widzicie? Te domki są takie jakby schowane. Niektóre. O. A tu jaka szopka. No, na czerwono pomalowana. I co? Jest? Jest. Kieruję się już w stronę domu, kochani. Yy, bo jeszcze pójdę do innych sklepów dzisiaj. Tutaj byłam w miasteczku dzisiaj, ten znaczek kupiłam na poczcie. A teraz zasuwam pod górkę. O, zobaczcie tutaj jaki stary domek. Mhm. No. O, im wyżej, tym fajniej. Idę dalej. O, tutaj ta ścieżka prowadzi do tego Garden Park. Wcześniej, wcześniej nagrałam filmik. To możecie sobie zobaczyć widok z góry na to miasteczko. Zaraz wam jeszcze pokażę z góry, z tej perspektywy. O, tu jest taka uliczka. O, o, i z góry miasteczko wygląda tak. Widzicie? No fajnie, fajnie. To jest akurat fajne. I ostatni rzut z góry na miasto. Słyszycie dzwony? No. To jest właśnie ostatni rzut z górki na miasteczko.